Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa, witam serdecznie wszystkich na Just P V P kropka P L. Na samym wstępie proszę, żebyście zostawili łapkę w górę. B-, b-, będę wdzięczny, będę wdzięczny. Eee, c-, cóż mogę powiedzieć? Słuchajcie, przychodzę do was z konkursem. Zrobimy sobie konkurs, który będzie... No, jeszcze nie wiem, kiedy wyłonimy zwycięzcę tak naprawdę, bo to zależy od was, ile wam czasu zajmie, ale za chwilkę sobie porozmawiamy na, o, o konkursie, gdzie będzie można wygrać, e, rangi i kasę na serwerze. Pamiętajcie, kasę możecie wykorzystać na tam enchanty i tak dalej. Mm. Albo, albo inne rzeczy, które, na co będziecie chcieli tak naprawdę. No i słuchajcie, biegając po mapie możecie znaleźć różne materiały typu drewno, tam na kopalni możecie też wykopać sobie kobla na przykład. E, myślę, że piecyk też się da zrobić i przepalić to drewnem. Natomiast nie wiem, ile czasu wam zajmie zbudowanie tego, bo to, to dobra, w sumie, e, bez zbędnego gadania już tutaj, później sobie jeszcze chwileczkę zagramy. O, tu jakaś bańka leży. Na, na razie sobie tutaj biegam na game modzie, tylko teraz wszyscy poszli na labirynt, bo jest event na serwerze, ale my pójdziemy sobie na magazyny. I jak widzicie, na warp magazyny są od, w sumie na tej edycji, chyba no, pierwszy raz w sumie są działki, a nie domki i każdy może zbudować sobie tak naprawdę co chce. To jest działka każdego, e, użytkownika i każdy ma taką samą i może zbudować, o, tu wyrzuciłem, bo to leżało tutaj. E, każdy może zbudować co chce. Jak widzicie, tu powstały jakieś tam z kobla rzeczy, tutaj, e, jakieś inne. Em, no, niektórzy stawiają sobie tylko parę skrzynek, jakiś enchant i to tyle. Ale, e, ogólnie konkurs będzie polegał na tym, że kto zbuduje najładniejszą budowlę, to wygrywa. I tak na samym wstępie jeszcze tutaj powiem, żebyście wiedzieli, jakie są nagrody. Za wygraną oczywiście, za pierwsze miejsce jest S V I P i dwadzieścia pięć tysięcy dolców. Jak widzicie, po prawej stronie mam tylko sześć tysięcy dolarów, więc dwadzieścia pięć tysięcy to jest całkiem spoko liczba. Za drugie miejsce jest dziesięć tysięcy i ranga V I P i za trzecie miejsce jest już tylko V I P. Tylko, może aż V I P, ponieważ no nic was to nie kosztuje, że zbudujecie sobie ładny domek, a możecie coś wygrać. Jeżeli wyłonimy zwycięzcę, to już oczywiście dowiecie się w filmie lub też na live'ie będę o tym mówił, ponieważ, tak jak mówię, nie chcę wyznaczyć na razie żadnego konkretnego terminu, w którym macie sobie to zbudować, bo nie wiem, jak wam pójdzie budowa. Natomiast ma, ma być to po prostu ładna rzecz. Nie, nie wiem, może to być domek, może to być jakaś, jakiś, jakiś posąg albo coś takiego. E, po prostu ma ta działka wyglądać ładnie. No jeżeli ktoś zbuduje coś z kobla, to wiadomo, że to nie będzie ładne. E, więc pozostawiam wam wolną rękę, żebyście mogli wykorzystać sobie, no tak jak mówię, musicie zbudować coś ładnego i, i wasza wyobraźnia musi tutaj zapracować. Może, może jakoś tutaj ktoś mnie zaskoczy, że tak powiem. I jeszcze od razu powiem, że dla osób, które będą też najbardziej, najładniej budować, a jeżeli czarny oczywiście wyrazi taką mm, chęć, to będzie możliwość pomocy przy budowaniu nowej mapy na następną edycję serwera Just P V P. Więc to też jest pewnego rodzaju wyróżnienie. Em, no i, i myślę, że coś fajnego, bo jeszcze nigdzie nie widziałem, żeby ktoś właśnie w ten sposób zrobił. Także słuchajcie, no taki ewencik, ewencik na budowanie działki, no bo na przykład jak tutaj sobie polatacie, no to, to zobaczcie, co to tak wygląda. Tutaj no nic nie ma, no okej, ale to jakiś kloc wielki z kobla ktoś zrobił taki tutaj z dirta jeszcze na cebulę zalepił enchant, żeby nikt inny nie mógł skorzystać. No to już jest, wiecie o co chodzi. Tutaj widzę, że ciast dużo na mapie chyba jest, bo niektórzy tam jak na początku widzieliście. O, widzicie? Na labiryncie. E, tutaj wyłożył sobie ktoś z ciast cały ten domek i, i jak, jak to wygląda, no kurczę. Dobra, słuchajcie, no to jeżeli chodzi o konkurs, to tyle. <laughs> Dobra, słuchajcie, wbiłem sobie teraz wieczorkiem, bo już jestem e, po części żniw, tak naprawdę. I to jest dobry moment, żeby sobie pobiegać po mapie i pozapisywać skrzynki i zastanawialiście się, dlaczego nie, nie otwierałem ich na live na przykład. No bo jakby e, gdybym zrobił to na live, to nie mógłbym ich teraz otwierać. Mam nadzieję, że znajdę coś sensownego i uda mi się z tym uciec na spawna albo znaleźć jakiegoś endera. Ale gdybym otwierał je na live, no to, to widzieliście, że ginąłem w sumie i nie było to zbyt fajne. W sumie nie będę zapisywał wszystkich skrzynek, e, zapiszę sobie tylko te, które są jakoś tak dosyć cenne. No tutaj mamy na przykład refa i potkę. Ten ref. Więc będę sobie zapisywał te kordy, a co tutaj będzie? Czy coś będzie? No, sztabka złota to akurat taki mniej ważny item. Mm. A co mogę powiedzieć? E, teraz, gdy pochodzę sobie po mapie, gdzie, tak jak mówiłem przed sekundą, jest mniej osób, to jest większa szansa, że te itemy w ogóle będę mógł schować. A gdybym robił to na live, no to widzieliście, co się działo na live. Kurde, tutaj takie itemy średnie. Wiem, że w jednym miejscu był e, koks, ale nie mogłem tego znaleźć. To było na jakiejś górce chyba. Butelki z expem to też takie niezbyt przydatne chyba. Znaczy w sumie no na level, ale nie wiem, czy będę teraz expił, raczej chyba nie. Wydaje mi się, że jedną rzecz e, dla osób, które grają oczywiście na serwerze, możecie wyrazić tutaj swoją opinię, bo bardzo mnie to ciekawi. Wydaje mi się, że gdyby mięsko nie schodziło, to byłoby spoko, bo to trochę wkurzające jest, że trzeba tak co chwilę jeść. Muszę to zaproponować czarnemu, żeby to może zmienił. I nigdy nie wiem, czy taka zbroja jest lepsza. Ja ją wyrzucam, bo ona jest, wiecie, taka dziurawa trochę, że tak powiem. I wydaje mi się, że jest trochę gorsza od żelaznej pomimo enchantu. Chociaż nie wiem, nie znam się, kompletnie się nie znam na tym, więc ciężko mi powiedzieć, ale, ale nie wiem. Jakoś takie mam wrażenie, że jest słabsza. E, musimy uważać, bo jest też dużo osób, które mają dobre itemy.
Także możemy zginąć. Natomiast ja bym chciał chociaż jakąś taką, nie wiem, jedną dobrą skrzynię znaleźć z jakimś mieczem fajnym. To byłoby milutko. Tutaj jest jakaś wieża. No, na przyszłą edycję na Justa, bo teraz e, mówiłem o tym na live'ie, patrzcie, jak tu się wpadnie, to już nie można wyjść. E, mówiłem o tym na live'ie, o, a tu jest perła, to jest akurat spoko rzecz. E, na przyszłą edycję postaram się jakby czarnemu tutaj po-, podpowiedzieć, co według mnie wydaje się, że będzie spoko, żeby zrobić, bo mam parę fajnych pomysłów do zrealizowania i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może akurat będzie to jakiś fajny pomysł i graczom się to spodoba, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy to jest jeszcze technicznie możliwe do zrobienia, bo jeżeli tak, to uwierzcie mi, że będzie ciekawie. Ciekawie będzie na serwerze. Dobra, jakiś gościu jest, bierzemy go tutaj. No, to teraz gościu ma lipę. Nie, nie. Ale żebyś bez buźka klikera. No dobra, bez buźka klikera może być. E, słuchajcie, no straciłem wszystkie przedmioty, super, bardzo się z tego cieszę. Mm. E, kurde. Bo gościu z ochroną tu jeszcze jest. Tak, gość ma ochronę. Dobra, wysypał się. No jak widzicie, ja mam taki problem. Ktoś mi doradzał, żeby zmienić sobie D P I na mniejsze, że jak będę tak klikał, żeby mi ta myszka tak nie latała. I spróbujemy to zrobić. Wejdę sobie tutaj na ustawienia. Kurde. Kolejna rzecz, którą ja bym osobiście dodał, to tym gościem jest nie tak. To po prostu... Nie wiem, gościu ma jakieś lagi chyba. Zrobiłbym coś takiego, że jeżeli się kogoś zabije, to dostaje się heala. Tak, gość ma lagi. No i wywalił się. Bo czasami jest... Właściwie czasami. Często jest taka sytuacja, że bijecie się jeden na jeden z chłopem. Kurde. Ja nie mogę rozwalić tej nitki tak pod sobą bugując, bo rozwalę ją. Ty, no ucieka. O, dobra, udało mi się ustrzelić z łuku. E, często jest taka sytuacja, że bijecie się z kimś jeden na jeden, e, jakby zabijecie go, a dobija was zupełnie ktoś inny. I wydaje mi się, że coś takiego też byłoby spoko, bo no większe szanse byście wtedy mieli. Zawsze jeżeli zabijecie na C... Nie wiem, gry... <laughs> Pytanie do was. Czy graliście kiedyś w C S G O? Bo jeżeli graliście w C S G O, to możliwe, że graliście też na deathmatchu. I na deathmatchach właśnie jest tak zrobione, że jeżeli ktoś was jakby, znaczy inaczej, jeżeli wy kogoś zabijecie, to czasami dostajecie sto procent H P na przykład, albo na przykład, nie wiem, amunicję załadowaną od początku. I to jest mega fajne, bo Mega jest to przydatne. No cóż.